W listopadowym rankingu kredytów hipotecznych trzy bardzo przydatne rzeczy. Po pierwsze, prosty sposób, dzięki któremu w 5-10 minut sami policzycie sobie wstępną zdolność kredytową. 8 miesięcy temu przerabiałem podobny temat i stwierdziliście, że był prosty i bardzo przydatny, więc czas go zaktualizować. Po drugie, oczywiście ranking najtańszych hipotek w tym miesiącu, a po trzecie, na koniec jak zawsze dam Wam na tacy prawdziwą porównywarkę, dzięki której jeszcze dokładniej samodzielnie przerobicie dwa pierwsze punkty. Nazywam się Marcin Wypych i z Prosto do MPL od ponad 14 lat bezpłatnie pomagamy zaciągnąć najtańsze kredyty hipoteczne. Jestem na wyjeździe, stąd ta nietypowa sceneria. Jeżeli ktoś za mną będzie przechodził, to Olu, zrób z niego dinozaura, jeżeli się da. W tym filmie zaczniemy od zdolności kredytowej. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące zdolności, to oczywiście wrzucajcie je do komentarza, odpowiem na wszystkie. Zazwyczaj na 95% pytań odpowiadam w ciągu jednego dnia. Jeżeli macie inne pytania dotyczące kredytów hipotecznych, to też oczywiście wrzucajcie i też na nie odpowiem w ciągu jednego dnia. Jaki jest cel tej pierwszej części filmu? Cel jest prosty. Na podstawie dwóch kroków macie samodzielnie obliczyć wstępnie swoją zdolność kredytową. I te dwa kroki to po pierwsze policzyć dochód na rękę, a po drugie sprawdzić, ile przy danym dochodzie dla danego gospodarstwa macie zdolności. Brzmi prosto i jest proste. Jedyną rzeczą, nad którą trzeba się tutaj lekko pochylić, to policzenie tego dochodu. Pamiętajcie proszę o subskrypcji i polubieniu tego filmu, będę bardzo wdzięczny. Jak policzyć ten dochód? Po pierwsze musicie oszacować swoje zobowiązania. I oszacowanie tych zobowiązań to też dwa kroki. Pierwszy to suma waszych rat, które płacicie co miesiąc, a drugi to suma limitów, które macie na kartach kredytowych, w koncie innych limitów typu limity na Allegro. Sumujecie te limity i mnożycie przez 5%. Czyli jeżeli na przykład limitu macie łącznie 10 tysięcy, mnożycie to przez 5%, wychodzi 500 zł. Sumę rat plus 5% limitów odejmujecie od waszego dochodu. Natomiast jaki dochód wziąć pod uwagę do tego równania? Jeżeli jesteście na umowie o pracę, to sprawa jest prosta. Bierzecie średni dochód z 6 miesięcy, który wpływa Wam na konto. Tak samo robicie w przypadku umowy zlecenia i umowy o dzieło. Z najpopularniejszych dochodów pierwsze schody pojawiają się w przypadku działalności gospodarczej i tutaj, jeżeli jesteście na książce przychodów i rozchodów, to wciąż jesteście w stanie samodzielnie policzyć tą zdolność, a mianowicie bierzecie z ostatnich 12 miesięcy sumę przychodów, od tego odejmujecie sumę kosztów, wychodzi Wam dochód, od dochodu odejmujecie sumę składek ZUS i sumę podatku dochodowego, który zapłaciliście za ostatnie 12 miesięcy. Wynik mnożycie przez 12 i to jest Wasz średni dochód miesięczny z ostatnich 12 miesięcy. Tutaj dwie uwagi. Po pierwsze, mówimy o kwotach netto. Jeżeli jesteście VAT-owcami, to mówimy o kwotach netto.
A po drugie, jak odejmujecie ZUS i podatek, to odejmujecie tylko ZUS i podatek wasz. Jeżeli macie pracowników, to ich ZUS-u i ich podatku już nie odejmujecie, on został odjęty w kosztach. I tak liczy się dochód dla działalności na książce przychodów i rozchodów. Oczywiście w pewnym uproszczeniu. Niestety w przypadku ryczałtu sądzę, że praktycznie nie da się dobrze policzyć zdolności samodzielnie, a to ze względu na to, że każdy bank przy ryczałcie inny procent do przychodu bierze pod uwagę. Jeden bank bierze w ryczałcie 20% waszego przychodu jako dochód, drugi bank 40, inny bank 50, inny bank 60. I tutaj również na to, ile tego przychodu będzie wzięte pod uwagę, na to wpływa to, jaki rodzaj działalności prowadzicie, jak długo ją prowadzicie i tak dalej, i tak dalej. To jest naprawdę dość skomplikowane, więc tutaj zdecydowanie do policzenia zdolności sugeruję, żebyście skontaktowali się z pośrednikiem. Oczywiście zapraszam do nas. Link do bezpłatnej konsultacji macie na dole. Bardzo często zdarza nam się, że klienci, którzy są na ryczałcie, którzy bardzo dobrze zarabiają, programiści, lekarze, prawnicy, przychodzą po podpisaniu umowy przedwstępnej, pewni, że mają zdolność, a okazuje się, że tej zdolności nie ma, bo niestety na ryczałcie ona jest liczona bardzo niska zazwyczaj. Więc pamiętajcie, przed podpisaniem jakiejkolwiek umowy zdolność trzeba dokładnie policzyć z dobrym pośrednikiem lub w banku. Oczywiście zapraszam do nas. Jeżeli macie dzieci, to 800 plus dodajecie do dochodu gospodarstwa. I tak naprawdę liczycie dochód gospodarstwa w ten sposób, że wyznaczacie dochód pierwszej osoby w taki sposób, o jakim mówiłem wcześniej, wyznaczacie dochód drugiej osoby, sumujecie te dochody, macie dochód gospodarstwa. Czyli załóżmy, że mamy dwie osoby, pierwsza na umowie o pracy zarabia 5000 zł, druga na działalności zarabia 10 tysięcy, łącznie mają 15 tysięcy, czyli mamy parę lub małżeństwo. Załóżmy, że nie mają dzieci. 15 tysięcy dochodu, zdolność dzisiaj to jest 1 107 000 maksymalnie. Pamiętajcie też, że tu są podane maksymalne zdolności. W wielu bankach ta zdolność będzie niższa. Jeżeli Twoja sytuacja jest bardziej skomplikowana albo nie chce Ci się liczyć tych wszystkich procentów i tak dalej, to polecam skorzystać z naszej porównywarki, ona Wam policzy zdolność jeszcze lepiej niż to tutaj. Dodatkowo, jeżeli macie więcej dzieci, to też nasza porównywarka to uwzględnia. I tutaj mocna uwaga, nie podejmuj decyzji o zakupie czy budowie nieruchomości na podstawie tak policzonej zdolności. To ma dać Ci obraz tego, o jakim kredycie możesz dzisiaj myśleć. Ale dokładne policzenie zdolności musisz zrobić indywidualnie w każdym z banków lub u dobrego pośrednika kredytowego. Oczywiście serdecznie zapraszamy do nas. My policzymy Ci dokładnie zdolność w każdym banku. Dzięki umowom z bankami korzystamy dokładnie z tych samych narzędzi, co ich oddziały. Jeśli będziesz chciał, to oprócz zdolności przeprowadzimy z Tobą indywidualną, całkowicie darmową i niezobowiązującą konsultację, na której omówimy rodzaje kredytów i oprocentowań, jakie dzisiaj masz do wyboru, jakie są ich plusy i minusy, jakie poniesiesz koszty przed zaciągnięciem kredytu i w trakcie jego spłaty, Jakie ryzyka wiążą się z zakupem czy budową i kredytem oraz jak je ograniczyć. To wszystko kompletnie za darmo. Zapisz się na naszej stronie www.prostodom.pl w zakładce bezpłatne konsultacje. Przechodzimy do rankingu. Jeżeli oglądasz nasz ranking pierwszy raz, to zdecydowanie musisz obejrzeć całość od początku, żeby poznać kryteria i założenia, jakimi się kierujemy i jakie oparte jest nasz ranking. Natomiast jeżeli oglądasz nasze rankingi regularnie, to za pomocą spisu treści oczywiście możesz przejść do tabeli, która Cię interesuje. I tu kolejna sprawa. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, to nawet jeżeli pierwsza tabela Ciebie nie dotyczy, to musisz ją obejrzeć, bo omawiając właśnie pierwszą tabelę, pokazuję, jak to wszystko jest zbudowane i na co zwrócić uwagę. Ok, mamy cztery założenia rankingu. Pierwsze to kwota kredytu w naszym rankingu wynosi 500 tysięcy złotych. Drugie, robimy rankingi dla 10 i dla 20% wkładu własnego. Trzecie, przygotowujemy rankingi dla oprocentowania stałego i oprocentowania zmiennego. I czwarte założenie to okres kredytowania wynosi 30 lat. Jakie kryteria przyjęliśmy w naszym rankingu? Trzy pierwsze kolumny to pozycja aktualna danego banku, pozycja w poprzednim miesiącu i nazwa banku, prosta sprawa. Natomiast kryteria zaczynają się od czwartej kolumny. I pierwsze kryterium to koszty początkowe. One są bardzo ważne oczywiście dla większości osób, bo zobaczcie, możecie ponosić koszty na poziomie 600 zł albo nawet 15 tysięcy przy 500 tysiącach złotych. Przy wkładzie własnym, przy innych kosztach, które są związane z zakupem, dla wielu osób to ma ogromne znaczenie. Kolejne kryterium to oczywiście oprocentowanie i z racji tego, że ta pierwsza tabela dotyczy oprocentowania stałego, to mówimy o oprocentowaniu przez pierwsze 5 lat, czyli w okresie, w którym to oprocentowanie stałe będzie obowiązywać. Kolejne kryterium to średnia rata i cross-sell w ciągu pierwszych 5 lat, czyli ile łącznie będziecie miesięcznie płacić przez najbliższe 5 lat. I my podajemy Wam łączne koszty. Dużo banków, dużo firm, które zajmują się kredytami hipotecznymi, podaje tutaj tylko i wyłącznie ratę, nie podając kosztów ubezpieczeń, kart, kont i tak dalej. Uważam, że to jest całkowicie bez sensu, bo na pewno chcecie wiedzieć, ile będziecie łącznie płacić, a nie ile będzie wynosić sama rata. No i w związku z tym my oczywiście podajemy łączny koszt. Kolejne kryterium to ten sam koszt, ale od 6 do 30 roku. Przedostatnie kryterium, według mnie w większości wypadków najważniejsze, to koszt kredytu przez pierwsze 5 lat. Ile zapłacicie za to, że zaciągnęliście kredyt w ciągu pierwszych 5 lat. Tutaj są uwzględnione odsetki, koszty na start i wszystkie inne koszty, jakie będziecie ponosić przez pierwsze 5 lat. I pomimo tego, że uważam, że to kryterium jest najważniejsze, to nie jest to jedyne kryterium, jakim powinniście się kierować, wybierając kredyt. Po pierwsze, zwróćcie uwagę na to, że różnice pomiędzy poszczególnymi bankami są naprawdę nieduże. 152, 153, 154, 155 tysięcy, czyli mamy pierwsze cztery banki, różnica 1000 zł przez 5 lat. To jest naprawdę bardzo mało w ciągu 5 lat przy skali kredytu 500 tysięcy złotych. Więc zwróćcie oprócz tego kryterium i tych, które tutaj widzicie, uwagę na inne rzeczy, takie jak poziom obsługi klienta, to jak bardzo skomplikowana jest oferta, ile jest tych dodatkowych produktów i co będziecie musieli w związku z nimi zrobić, czy będziecie musieli zakładać nowe konta, to praktycznie wszędzie tak, ale czy ubezpieczenia są skomplikowane, czy one faktycznie działają i tak dalej, i tak dalej. To wszystko też warto wziąć pod uwagę. A oprócz tego trzeba wziąć pod uwagę inne rzeczy, bo oferty są skomplikowane celowo, tak żebyście nie do końca świadomie podejmowali decyzje. Więc omówienie z nami tych ofert uważam jest naprawdę fajnym pomysłem. Bo na przykład, zobaczcie, PKO SA jest na pierwszym miejscu, już czwarty miesiąc tak naprawdę jest na pierwszym miejscu, a mimo to udzielamy tam stosunkowo niewiele kredytów. Dlaczego? Bo PKO SA fajnie wygląda pod kątem tego kryterium, ale u nich w najlepszej ofercie jesteście zmuszeni do tego, żeby kwotę kredytu zwiększyć o 2%. To oznacza, że weźmiecie nie 500 tysięcy kredytu, tylko 510 i okej, koszt przez pierwsze 5 lat jest najniższy, ale po tych 5 latach zostaje Wam najwięcej kredytu do dalszej spłaty. I to powoduje, że koszty w kolejnych latach, co prawda nie jesteśmy w stanie ich dokładnie policzyć, ale wiemy, że one w następnych latach będą wyższe niż w pozostałych bankach. I to jest czynnik, który według mnie powoduje, że PKO SA w wielu wypadkach wcale nie jest taki dobry, pomimo tego, że wydaje się tutaj bardzo fajny pod kątem kosztu przez pierwsze 5 lat. Ostatnie kryterium to całkowity koszt kredytu. Oczywiście wszystko trzeba w miarę rozsądnie analizować, natomiast uważam, że to kryterium nie jest aż tak ważne, bo tu mamy tabelę dla oprocentowania stałego i tak naprawdę nie wiemy, ile będzie wynosiło oprocentowanie po piątym roku i ile będzie wynosiła wasza rata po piątym roku, więc te wartości są wyssane z palca. O ile te wartości przy oprocentowaniu stałym są naprawdę bardzo zbliżone do tego, co będzie faktycznie, o tyle te to wróżenie z fusów. Dlatego ja tym zazwyczaj się nie sugeruję. Kilka dodatkowych uwag odnośnie nietypowych banków dzisiaj. BNP i Citi to są banki, które są top 1 i top 2 dzisiaj prawdopodobnie, przy czym w BNP udzielamy bardzo dużo kredytów. Ich minusem według mnie jest to, że obsługa posprzedażowa nie jest na najwyższym poziomie, ale uważam, że to jest do przełknięcia. Natomiast w Citi udzielamy bardzo mało kredytów z dwóch powodów. Po pierwsze, oni mają bardzo mało oddziałów i ich bankowość elektroniczna nie jest aż tak dobrze rozwinięta i tam faktycznie ta obsługa jest bardzo uciążliwa po zaciągnięciu kredytu. Po drugie, Citi prawdopodobnie na 90% tak naprawdę będzie sprzedany część detaliczna, czyli kredyty hipoteczne, w tym kredyty hipoteczne Citi będą sprzedane do Velobanku. I zazwyczaj przy sprzedaży później ta obsługa jest jeszcze trudniejsza, czyli będziecie mieli kredyt zaciągnięty w Citi, ale jeżeli za półtora roku będziecie chcieli coś z tym kredytem załatwić, to będziecie musieli iść do Velobanku. A Velobank tego kredytu nie udzielał, więc będzie miał nie do końca przystosowane swoje systemy i tak dalej do tamtego kredytu i to bardzo często powoduje komplikacje. Ja uważam, że w związku z tym przy tak niedużych różnicach kosztowych nie bawiłbym się w kredyt, który będzie później problematyczny. BPS jest na szaro, bo w BPS-ie trzeba doliczyć do tego kosztu ubezpieczenie, które przez pierwsze 5 lat kosztuje około 15 tysięcy. Ta składka jest miesięczna, czyli 15 tysięcy na 60 miesięcy. To jest około 250 zł miesięcznie. To może być więcej, to może być ciut mniej, niewiele, ciut mniej, ale w rzeczywistości najczęściej to jest trochę więcej. Więc tak naprawdę to nie będzie 160 tysięcy przez pierwsze 5 lat, tylko o 15 tysięcy więcej. Wtedy BPS spada na o wiele dalszą pozycję. Z nietypowych banków to Alior, który ma bardzo dobrą ofertę, ale nie, bardzo niską ratę, ale niestety bardzo wysokie koszty na start, więc tutaj nie wychodzi wcale tak dobrze. No i zdecydowanie trzeba jeszcze powiedzieć o Santanderze. Bo Santander na pierwszy rzut oka jest pod koniec rankingu i faktycznie tak jest, ale dla klientów Select i dla klientów wewnętrznych, i dla klientów, którzy łączą te dwie cechy, czyli są klientem Santandera i są klientem Select, bank ma o wiele lepsze oferty. Żeby być Selectem, trzeba zarabiać 10 tysięcy jako singiel lub 15 tysięcy jako para. I wtedy oferta Santandera wskakuje do topu zazwyczaj. I tak naprawdę wtedy zdecydowanie warto ją rozważyć. Oczywiście, jeżeli będziemy przygotowywać Wam oferty, to weźmiemy pod uwagę to, czy jesteście Selectem i różne inne kwestie, bo na przykład w Velobanku dodatkowo są obniżki za to, że wykonujecie jakiś zawód, na przykład lekarz, prawnik, programista mają dodatkowe obniżki w Velobanku. I kolejna ważna sprawa to to, żeby wziąć pod uwagę oferty eko, które tutaj również nie są uwzględnione, ze względu na to, że w ofertach eko są dodatkowe obniżki. Co to są oferty eko? Żeby skorzystać z oferty eko, wasza nieruchomość, którą będziecie kupować lub budować, musi być energooszczędna. I w dużym uproszczeniu to oznacza, że jej wskaźnik zapotrzebowania na energię pierwotną, czyli to, jak dużo energii zużywa to ten dom czy mieszkanie w ciągu roku, jest na określonym poziomie. Jeżeli nie przekracza tego poziomu, w danym banku to jest ileś, w innym banku ileś, to wtedy w tym banku możecie wziąć ofertę eko. Oczywiście sprawdzamy to za każdym razem każdemu klientowi. Pamiętajcie, jeżeli nie będziecie brać kredytu z nami, żeby zapytać swojego pośrednika, doradcę o to, czy możecie skorzystać z oferty eko. Pamiętajcie, że oprócz tego, że oferty szybko się zmieniają, to tak naprawdę w rankingu nie da się uwzględnić waszej indywidualnej sytuacji. Ktoś ma umowę o pracę na czas określony, ktoś na nieokreślony. Ktoś jest na działalności gospodarczej, na książce przychodów i rozchodów, a ktoś na ryczałcie. Ktoś chce kupić mieszkanie do wprowadzenia, a ktoś dom do remontu, a jeszcze inna osoba chce dom wybudować od podstaw. Dodatkowo lokalizacja nieruchomości, wiek, zdolność, inne kwestie związane z kredytobiorcą i nieruchomością. To wszystko jest zbyt skomplikowane, żeby dało się zrobić ranking, który będzie pasował do każdego. Żeby zrobić aktualny ranking najlepszych ofert, wystarczy, że skorzystacie z naszej porównywarki, o której będę mówił po omówieniu tabel. Natomiast jeżeli chcecie ranking, który będzie uwzględniał zdolność i wszystkie inne kwestie, to nie ma lepszej opcji niż nasza bezpłatna konsultacja i mówię to z pełną odpowiedzialnością. Na niej dostaniecie porównanie, które uwzględnia wszystkie czynniki ważne w waszej indywidualnej sytuacji. Zdolność kredytową, koszty, z jakimi musicie się liczyć, miesięczne, roczne, koszty na start. Omówimy, jak będzie wyglądał proces zakupu i kredytowania i jak się przygotować do kredytu już teraz. To jest naprawdę całkowicie bezpłatne i niezobowiązujące.
Zrobiliśmy ich już tysiące i nie pamiętam ani jednej osoby, która nie byłaby co najmniej bardzo zadowolona. Zatem www.prostodom.pl, zakładka bezpłatne konsultacje. Naprawdę nie pożałujecie. Ok, więc tak wygląda tabela dla 20% wkładu własnego i oprocentowania stałego. Kolejna tabela to też 20% wkład własny, ale oprocentowanie zmienne. I nie będę tutaj tak naprawdę czytał tych wartości. Kryteria założenia są dokładnie takie same, dlatego prosiłem, żebyście przesłuchali pierwszą tabelę, nawet jeżeli ona Was nie dotyczy. I tutaj jesteście dzięki temu w stanie sami zobaczyć, który bank jest dla Was najlepszy. Pamiętajcie, że tu mamy oprocentowanie zmienne, a w poprzedniej tabeli było stałe. Jeżeli wciąż nie wiecie dokładnie, jaka jest różnica między zmiennym a stałym, to tym bardziej polecam naszą bezpłatną konsultację, bo tam bardzo dokładnie to omawiamy. Ja uważam, że dzisiaj najtrudniejsza decyzja przy zaciągnięciu kredytu hipotecznego w 90% przypadków to to, czy wziąć kredyt z oprocentowaniem stałym czy zmiennym. I ja nie wiem, jakie oprocentowanie będzie lepsze, najlepsze w Twojej konkretnej sytuacji, ale wiem, co się liczy. Jestem w stanie powiedzieć, że zwróć uwagę na to, na to, na to i na to w Twojej sytuacji i Ty będziesz w stanie dzięki temu podjąć dobrą, bardziej świadomą decyzję. Tak wygląda tabela dla 10% wkładu własnego i oprocentowania stałego. Banki na szaro po prostu nie udzielają takich kredytów. BPS, przypominam, trzeba tu dorzucić dodatkowo około 15 tysięcy złotych. Jeżeli nie oglądaliście pierwszej tabeli w rankingu, wróćcie, obejrzyjcie i dopiero potem wróćcie tutaj, żeby przeanalizować, co się dzieje, bo przypominam, w pierwszej tabeli dokładnie mówię, o co chodzi. I tak wygląda ostatnia tabela, czyli oprocentowanie zmienne, 10% wkładu. Jak zawsze pod koniec podsumowanie, czyli kilka najważniejszych wniosków wynikających z rankingu. I pierwsza sprawa to o ile dzisiaj droższy jest kredyt z oprocentowaniem zmiennym od kredytu z oprocentowaniem stałym. A mówiąc dokładniej, o ile wyższa jest rata. I tutaj bardzo ważna uwaga, bardzo ważna zmiana. Różnica jest prawie zerowa. To znaczy, że poziom rat kredytów z oprocentowaniem zmiennym po ostatnich obniżkach praktycznie zrównał się z średnimi ratami przy oprocentowaniu stałym. Co to oznacza? To oznacza, że niestety ekonomiści, banki i analitycy nie spodziewają się już znaczących dalszych spadków stóp procentowych. One jeszcze prawdopodobnie jakieś będą. W poprzednim miesiącu analizowałem to i dzisiaj WIBOR wynosi około 4,3%, prawdopodobnie spadnie do poziomu między 3,5 a 4% do końca 2026 roku i na tym poziomie utrzyma się przez kolejne kilka lat. Oczywiście to nie jest gwarancja, ja to tak mówię na podstawie najbardziej prawdopodobnych prognoz. A to oznacza, że oprocentowania stałe już nie spadają wraz ze spadkiem oprocentowań zmiennych, tylko się utrzymują, bo jeżeli dochodzimy do sytuacji, w której oprocentowania zmienne dochodzą do stabilizacji, to jak oprocentowania zmienne idą w dół, to stałe też idzie w dół, ale W momencie, w którym się stabilizuje, oprocentowanie stałe ma być wyższe od zmiennego. To znaczy, że przychodzi taki moment, w którym stałe przestaje iść w dół, zmienne idzie dalej po to, żeby przekroczyć to stałe i one się stabilizują w momencie, w którym stałe jest wyższe, a zmienne niższe. I właśnie dochodzimy do tego, jeżeli stałe utrzyma się na tym poziomie i będziemy mieli kolejne obniżki, to będzie właśnie ta sytuacja, o której przed chwilą mówiłem. I to jest pierwsza bardzo ważna rzecz, która wynika z dzisiejszego rankingu. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to jaka jest różnica między najdroższą a najtańszą ofertą kredytu. I tak naprawdę pamiętajcie, że my tutaj mówimy o najtańszych ofertach w bankach, danych bankach. Gdybyśmy wzięli pod uwagę najtańszą ofertę w najtańszym banku i najdroższą ofertę w najdroższym banku, to ta różnica byłaby jeszcze o wiele, wiele większa. I z tego możemy przeczytać, że gdybyście wzięli drogi kredyt, to przez pierwsze 5 lat w przypadku 20% wkładu własnego zapłacilibyście o około 33 tysiące więcej niż przy tanim kredycie, a przez cały okres kredytowania prawie 100 tysięcy więcej. Przy oprocentowaniu zmiennym przez pierwsze 5 lat nadpłacacie 40 tysięcy, a przez 30 lat 150 i przy 10% wkładzie kwoty są dość podobne, oczywiście możecie je sobie tutaj przeczytać. Czyli tyle możecie nadpłacić przy zaciągnięciu drogiego kredytu. I pamiętajcie, nasze główne zadanie, nasze najważniejsze zadanie to jest pomóc Wam zaciągnąć właśnie najtańszy kredyt. I kolejna rzecz warta uwagi to to, jaka jest różnica w kosztach pomiędzy kredytem z 10% wkładem własnym i 20% wkładem własnym. I tak naprawdę tutaj warto zwrócić uwagę zwłaszcza na pierwsze 5 lat. Różnica to około 15-16 tysięcy złotych. Dlaczego na to bym nie zwracał uwagi? Bo jeżeli weźmiecie kredyt u dobrego pośrednika, to ten pośrednik w momencie, w którym wasza wartość nieruchomości wzrośnie, plus nadpłacicie trochę kredytu, nawet nie nadpłacicie, a spłacicie w ratach zwykłych, to dobry pośrednik będzie pamiętał, żeby powiedzieć Wam o tym, że słuchajcie, wzięliście kredyt z 10% wkładem własnym, ale ze względu na wzrost wartości nieruchomości lub na spłatę już częściową kredytu, możemy go zrefinansować tańszym kredytem, takim jak przy 20% wkładzie. To znaczy, że nie będziecie mieli przez cały okres kredytowania oprocentowania jak dla 10% wkładu, bo przy refinansowaniu oprocentowanie będzie już takie jak dla 20% wkładu, czyli jeżeli zrefinansujecie kredyt po roku, po dwóch, po trzech, to tylko przez ten czas będziecie mieli to wyższe oprocentowanie. I z tego powodu według mnie, jeżeli ktoś już dzisiaj ma 10% wkład własny i czeka na to, aż uzbiera kolejne 10% do 20%, to popełnia błąd. O wiele lepiej jest zaciągnąć już teraz kredyt i tak jak mówię, zrefinansować go później kredytem z niższym oprocentowaniem. I ostatnia kwestia, czyli nasza porównywarka. Postaram się ją bardzo szybko pokazać, bo to jest naprawdę narzędzie, jakiego nie ma w Polsce i ja uważam, że każdy powinien z niego korzystać. Ono jest kompletnie darmowe, nie musicie tu nawet wprowadzać żadnych zgód na marketing i możecie sami sobie przygotować aktualne porównanie i wstępnie sprawdzić zdolność kredytową. Uważam, że to jest naprawdę rewelacja. Wchodzicie na naszą stronę www.prostodom.pl, klikacie w przejdź do porównywarki, rozpocznij i wprowadzacie swoje dane.
Pierwsze trzy okna to dane dotyczące nieruchomości i kredytu, czyli załóżmy, że chcemy kupić nieruchomość, mieszkanie na rynku pierwotnym za 700 tysięcy złotych i chcemy wziąć na wykończenie 150 tysięcy. Tutaj możecie zrobić porównanie i dla zakupu, i dla mieszkania, i dla domu, i dla rynku wtórnego, i dla pierwotnego, i dla budowy domu. Więc tak naprawdę wszystkie cele mieszkaniowe są tutaj uwzględnione. Klikacie dalej, wprowadzacie poziom wkładu własnego, jaki chcecie przeznaczyć w tej transakcji. Załóżmy, że dajemy 20% wkładu. Wybieracie okres kredytowania, zostawiamy 30 lat i tutaj macie dwie opcje. Pierwsza to pokaż oferty bez sprawdzenia zdolności kredytowej i oczywiście tutaj nie sprawdzicie wstępnie tej zdolności, ale od razu wyświetlą Wam się oferty. Bardzo ważna uwaga, będziecie musieli podać swój numer telefonu, nie po to, żebyśmy wysyłali Wam tam jakiś spam marketing, tylko po to, żeby z porównywarki nie korzystały boty. Dostaniecie na ten numer telefonu SMS, w ciągu kilku sekund wprowadzacie i nigdzie więcej ten numer telefonu nie będzie przetwarzany. Tam jest jasno napisane, że nie mamy prawa do przetwarzania tego telefonu w żadnym innym celu. My nie chcemy zbierać danych marketingowych, jeżeli ktoś jasno nie chce, żebyśmy te dane przetwarzali. I mamy taką politykę i ja jestem z niej bardzo dumny. Druga opcja to pokaż oferty po sprawdzeniu zdolności. I załóżmy, że robicie to. I taki prosty case sobie tu wprowadzimy. Jedna osoba z jedną umową o pracę na czas nieokreślony. Ta osoba zarabia 15 tysięcy złotych, to dość dużo, ale niech będzie. I pracuje od 12 miesięcy. To jest osoba, która urodziła się w 1995 roku, czyli ma 30 lat dzisiaj. Singiel, bez dzieci, nie płaci alimentów, ma kredyty w wysokości 1000 zł miesięcznie, kartę kredytową 5000 i tylko tyle danych trzeba wprowadzić, żeby porównywarka wstępnie oszacowała Wam zdolność. Klikacie wyświetl najlepsze oferty. Tak jak mówiłem, trzeba podać ten numer telefonu, ale gwarantuję, on nigdzie nie jest wykorzystany poza tym, że dostaniecie kod sprawdzający, czy jesteście ludźmi, a nie botem. Mamy ten kod, wprowadzamy go, wyświetla nam się zdolność, wyświetliły się, przeliczyły się oferty, klikamy rozumiem, wyświetl oferty i macie dokładnie to samo, co w naszym rankingu. Jak klikniecie więcej ofert, to macie wszystkie banki, które dają kredyt na taką nieruchomość i przy takich dochodach spośród banków, z którymi mamy umowę. I macie dokładnie te same kryteria, co w naszym rankingu. I możecie tutaj sobie przefiltrować te banki tak, żeby najpierw wyświetlał się jako numer 1 bank, który ma najniższy koszt kredytu przez pierwsze 5 lat, tak jak w naszym rankingu. I zobaczcie, PKO, BNP Citi, Millennium, nie zmieniło się nic, chociaż dane do rankingu robiliśmy chyba z 2 dni temu. Kwoty mogą się minimalnie różnić od tego, co jest w rankingu, no ale też oczywiście dałem inną kwotę kredytu, więc na pewno będą się różnić. Możecie tutaj również dać oprocentowanie zmienne, ratę równą lub malejącą.
I porównywarka automatycznie Wam to wszystko przeliczy. I oprócz tego, że możecie dać więcej ofert, to możecie kliknąć w pokaż szczegóły i tutaj dzieje się magia, bo tutaj macie wszystko. Ta porównywarka to nie jest proste, tępe narzędzie do tego, żeby zebrać Wasze dane. Bo w ogóle tak naprawdę ja nie lubię przetwarzać Waszych <laughs> danych, w sensie ja nie lubię, jak ktoś przetwarza moje i dlatego nie lubię przetwarzać danych innych osób po to, żeby wysyłać im śmieci. Natomiast jeżeli chcecie, żebyśmy się z Wami skontaktowali, to musicie uzupełnić ten formularz i dopiero tutaj skontaktujemy się z Wami. I co więcej, jeżeli nie zaznaczycie żadnego z tych dwóch pól, to ten formularz jest tylko po to, żebyśmy się z Wami skontaktowali. Tu nie ma żadnego marketingu poza kontaktem w celu, który tutaj wybierzecie, czyli dokładna weryfikacja zdolności, konsultacja z ekspertem lub złożenie wniosków kredytowych. Po tym kontakcie, jeżeli nie będziecie chcieli z nami dalej działać, to nic nie będziemy robić i nie będziemy przetwarzać Waszych danych. Świetne w tej porównywarce jest to, że macie szczegółowe dane dotyczące każdej oferty, czyli koszty nie tylko dotyczące raty, ale również dodatkowych produktów takich jak ubezpieczenie na życie czy inne ubezpieczenia. Macie informację o tym, ile będzie wynosiło oprocentowanie w różnych okresach. Macie informację o tym, ile będą kosztowały dodatkowe produkty i co się z nimi wiąże, czyli że w danym banku będziecie musieli robić przelewy na taką i taką kwotę, co jeżeli nie zrobicie. Macie informację o tym, jak wygląda wcześniejsza spłata w danym banku i jak wyglądają formalności z tą wcześniejszą spłatą, czy ona jest darmowa, czy nie w danym banku. I dodatkowo uwagi dotyczące każdej oferty, czyli dodatkowe obniżki, które możecie otrzymać, jeżeli spełnicie jakieś warunki. Zobaczcie, mówiłem, że w Velo na przykład, jeżeli spełniacie jakiś zawód, to możecie mieć tańszą ofertę i tu jest napisane, jeżeli kredytobiorca jest zatrudniony w jednej z wymienionych branż, medyczna, prawnicza, księgowość, IT lub inna, architekt, pracownik banku, tłumacz przysięgły, dokładne zawody są opisane na stronie, którą tu podajemy, to marża jeszcze dodatkowo zostanie obniżona o 0,1, plus jeżeli oferta będzie eko, to marża dodatkowo będzie obniżona o 0,2 punkta procentowego i jest napisane, co to znaczy oferta eko, jakie warunki trzeba spełniać. I tak jest w każdym banku. Jeżeli są jakieś dodatkowe opcje, to to jest opisane. Tak samo jest na przykład w Santanderze, o którym mówiłem, że jest ta oferta dla klienta Select lub wewnętrznego. Więc to jest naprawdę super narzędzie, ta porównywarka. Bardzo polecam do korzystania i też będę wdzięczny za uwagi, jeżeli uważacie, że coś tu powinniśmy zmienić, dodać, to też w komentarzu do filmu będę wdzięczny za wszelkie uwagi. Podsumowując dzisiejsze tematy. Po pierwsze, wstępną zdolność możesz sprawdzić na podstawie tabel, które przedstawiłem na początku filmu lub w naszej porównywarce na stronie www.prostodom.pl. Po drugie, ranking daje świetny obraz tego, z jakimi kosztami początkowymi i miesięcznymi musisz się dzisiaj liczyć przy kredycie hipotecznym. Jeśli chcesz sprawdzić koszty dla innych kwot czy założeń, to poza darmową konsultacją nie ma lepszego narzędzia niż nasza porównywarka. To i to oczywiście znajdziesz na naszej stronie. Bardzo polecam subskrybować kanał. Za chwilę kolejne materiały i narzędzia dotyczące m.in. kredytów bez wkładu własnego i kredytów na budowę domu. Będę wdzięczny za lajka na dole, pytania w komentarzu. Dzięki i do zobaczenia.